Siemanko ludziska, mam nadzieję, że mnie słychać, bo ostatnio miałem problem z dźwiękiem. Tu was host Max nie umie grać. Pogramy sobie dzisiaj w Dirta, w Piach trzy. O nie, nie to. <laughs> Pomyłka. Nie klikłem nie to. Chcę tylko coś sprawdzić, ale tutaj klikam jak pomylony. Jest wszystko w porządku. Dziękuję. Gramy dalej. Co to jest pro? Nie wiem. Wybiorę jakie auto. Tu są ważne teraz moje emocje, które wam zaraz przekażę. Kilka ciekawostek. Po pierwsze, nareszcie skończyła się zapierdol w mojej pracy.
Rally is absolutely your event. Let's see another podium.
Wracamy do ośmiu godzin. Więc będą moje, już regularnie wypuszczać będę odcinki dziennie. A nie przypadkiem wypuszczony odcinek. Eee, dwa. Eee, suby i lajki. Trzy.
eighty through building. Open hairpin left.
Co ja chciałem? Tak. Aha, opowiadałem o tym, że w pracy miałem zapierdol po dwanaście godzin, trzeba było zrobić, ale udało nam się to zrobić.
Into open hairpin right.
Wszystko jest wspaniale.
Medium left opens.
E, wszystko wyszło znakomicie, dlatego mnie nie było. Jakby się ktoś martwił, to mnie nie było z tego powodu.
Downhill. Easy right, keep in.
Ale dziękuję za to, że
Easy left cut. Easy right over crest.
cały czas mnie wspieracie.
Medium left cut into easy left over crest.
Mało kto mnie wspiera, więc e, wy oglądając moje odcinki naprawdę jestem zadowolony, że jesteście tutaj ze mną, razem ze mną.
Easy right long. Easy left. forty, keep right into medium left over crest.
Kurczę, no, zarobiście. Musiałem w końcu to nagrać. Musiałem nagrać i pomimo, że jest późno w nocy, to i tak muszę nagrać ten odcinek, bo ja chcę nagrać go, yy,
Into open hairpin right, forty. Over narrow bridge into medium right cut.
jakby to powiedzieć, dla was i dla siebie, żeby w końcu się wygadać, pogadać z wami.
Medium left, keep in. Crest, forty.
W końcu yy, móc opowiedzieć, co się dzieje, co jak, co gdzie, nie?
Medium left, don't cut into medium right into medium left.
A wspominałem o moich linkach, wspominałem, że występuję czasem na Facebooku,
forty, easy right, keep in. Mid onto tarmac. Into easy right.
że czasem występuję na innych platformach, na przykład na Instagramie.
Easy left onto gravel. forty, keep right into hairpin left.
E, te, zauważyłem, że te boty, które mi tu przebiegają, zawsze przebiegają i tak w dobrym czasie.
Onto tarmac over finish.
No i co? Oczywiście, że jestem pierwszy, nie? Ja miałem o wiele ciekawsze, kurde, takie rozwalane, kurczę.
Your fans will go nuts when they see that.
Wiesz, co się stało?
Let's post it on YouTube.
Zaś mi wyłączył mikrofon.
I zaś mi mikrofon włączył. Tam nagrywać, kurde, bez dźwięku. I wrzuciłem jeszcze ten film. Nawet nie sprawdziłem, że on... Nie no. Bezdźwiękowy. Kurde, miałem głupie ustawienie klawiszy, miałem Cylt Shift M i wyłączyłem, wyłączyłem mikrofon. Teraz na, wleiłem jakieś takie blocowe klawisze, więc niemożliwe, żebym mikrofona nie wyłączył. Chyba to teraz mam Shift Tilt Alt P. <laughs> Niemożliwe. Naciśnięcie. Kolejny komunikat. Mam nadzieję, że podoba wam się moja gra na zlecenie, która wypuściła. Widziałem, że bardzo dobra oglądalność, więc wyjdzie oczywiście następna gra, wyjdzie oczywiście w niedzielę. Więc zapraszam na grę na zlecenie. Dwa.
Into open hairpin right.
Kolejny komunikat. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić lajka i suba, e, ale i też e, e, dwa komentarze pod następną grą na zlecenia, tą, tą poprzednią też możecie.
Medium left onto tarmac, crest, easy right cut, easy left cut. Crest, jump, medium left into medium right.
E, na poprzedniej, na następnej gry na zlecenie dwa komentarze,
Medium left into medium right.
dwie gry i gra wygrana.
Crest, jump into medium left over narrow bridge.
Oczywiście wygrywam. Po prostu z wygranego komentarza wybieram sobie grę
forty, hard left cut.
lub nie, zależy. Tym więcej komentarzy, tym lepiej, tym więcej lajków, tym lepiej.
forty. Medium right very long, keep in.
Ostatnio było tak nam dobrze poszło z tym grą na zlecenie, że była świetna walka. Normalnie taki traf był.
Easy left cut into easy right. Easy left very long.
Nic się stało.
Over crest.
Umiem grać.
Medium right cut into
Spadek, kurczę. Jadę. <laughs> Jest cham na drodze.
medium right. Easy left cut.
Ktoś zamawiał Ubera?
Into medium right. Medium left.
Jest jakieś kurde starą fabrykę przejeżdżać.
Into open hairpin right.
Zrujnowaną. Tak to jest długi mecz. Jeszcze sobie pogadamy.
sixty through building.
Dwa.
Easy right cut.
W końcu przyszły te rzeczy.
To finish.
Kurde. Moneje. I zamówiłem sobie części do mojego nowego komputera, więc niedługo na Instagramie pokażę się zdjęcie tych części i złożę sobie nowego kompa do nagrywania, gdzie nie będę musiał patrzeć się, jak mi się to wszystko do cholery laguje. Więc w końcu będę mógł sobie nagrywać i normalnie e, wszystko robić, a nie patrzeć i płakać, kurde, jak ta jakość, kurde, spada za każdym razem, jak tylko pojadę trochę za szybko. No nie można, no normalnie, sami wiecie, jak to wygląda. Chcę wam dostawać jak najlepszy content.
Więc idziemy sobie dalej. Nie pamiętam, co chciałem powiedzieć. <laughs> Ale ten odcinek idzie dzisiaj.
Into easy right.
Chyba dzisiaj.
Medium left cut into
Ale dla YouTube'a to i tak nie ma znaczenia, czy to jest dzisiaj, czy wczoraj.
easy left over crest. Easy right long cut.
No, ale tak czy siak. Aha, były takie fajne dwa mecze sobie pograłem, a to wszystko mi się nie nagrało.
Easy left. forty, keep right into medium left over crest.
Przepraszam. Zaś, zaś narzekam.
Into open hairpin right, forty.
Ale ja czasem lubię. <laughs> Trochę, trochę czasem za bardzo lubię.
Over narrow bridge into medium right.
Ale tak czy siak, wszystko, wszystko teraz, wszystko, wszystko idzie teraz w dobrą stronę. Wszystko.
Medium left, keep in.
Kurde, jestem tak szczęśliwy, że nawet jestem w stanie dzisiaj, po tym zdarzeniu, że wyłączył mi się mikrofon, jestem w stanie nagrać jeszcze raz odcinek dla was, dla, żeby móc sobie pogadać o tym zaś.
Crest, forty. Medium left, don't cut into medium right into medium left. forty, easy right, keep in.
Dosłownie, ja już tu powtarzam się.
Jump mid onto tarmac. Into easy right.
Ale i tak nie pamiętam za bardzo, co chciałem powiedzieć.
Easy left onto gravel. forty, keep right into hairpin left.
Nie. Daj samochód, który...
Onto tarmac. sixty. Easy left into easy right, cut. Easy left, cut.
By, by. Jak tam was? Pis, piszcie, jak tam u was, bo u mnie na razie jest dobrze, teraz będę wypoczywał.
Medium right onto tarmac. Medium left tightens.
Jak tam u was? Dobrze? U mnie już jest dobrze.
Medium right onto gravel.
Jestem trochę zmęczony e, psychicznie.
Medium left, keep in.
Przede wszystkim.
Easy right, keep in. Easy left long.
Sporo emocjonalnie się też to działo, więc... Ale zajebiście jest wszystko.
Easy right.
Dobrze, dobrze. Oczywiście musiałem wylądować. Bo kurczę, zaś kolejny...
Into crest, jump to finish.
Nie. Przeszkadzał mi... Wiecie co? Ten samochód, który tam dojechał. Rozproszył mnie zaś. Jak śmiesz mnie rozpraszać? Ken. Chyba to był Ken. Nie wiem. Może Dubiel. Chciał się zemścić, nie wiem. I inne głupie żarty. Pamiętajmy o tym. O, obcych szukamy. Ta z nocą. <laughs> Klimatycznie, jak bo ja też nagrywam nocą, nie? No, ale zarobiście się cieszę, kurczę, że ten nowy komp przyjdzie, naprawdę. Wam się pochwalę potem na Insta. Dajcie link na dole na Insta. Aha, ja na Facebooku też jestem.
forty, keep right over big crest, jump.
No dzisiaj nie mnie nie ma jak co.
sixty.
Od razu mówię.
Easy right.
Jakby ktoś się pytał.
Crest into medium left.
I to tak jesteście mądrzy, moi, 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 e, e, ci, e, Jest moje oglądający, zwłaszcza moi stali subskrybenci to w ogóle was uwielbiam, bo tylko rośnie nas tutaj jest coraz więcej i jestem szczęśliwy z tego, że jest tu nas coraz więcej.
Into medium right down. Medium right tightens. Hard left. Keep right over crest. Easy left. Crest flat eighty.
Dzięki temu mi się chce nagrywać, nawet o tak późnych porach wypuszczę wam filmik, bo chciałem go wypuścić dzisiaj, chciałem wypuścić dzisiaj, pokazać dzisiaj, kurczę, wypuścić filmik.
Medium left into medium right. Into medium left. Medium right.
No, no, żeby kurczę, było fajnie, nie?
Into open hairpin left.
Późno w nocy nagrywam, a mózg to, to jest kapeć.
Medium right. Into easy left, jump, dip.
Kapeć, kapeć, kapeć.
Easy right into hard right. Caution, there's a crash dead ahead. forty. Keep left over crest.
O kurczę.
Onto gravel. Medium right into medium left.
Widzę, że nie tylko ja świruję na drodze.
Medium right. Into crest, jump, medium left onto tarmac, hard right.
Komuś się silnik zepsuł. Tu mogą się samochody psuć?
forty, easy right into
Ten słupek, ten słupek mnie, szczerze powiedziawszy, wzywał.
easy left onto gravel, tightens. Into medium left.
No.
Easy right. Into medium right.
Wszystko przez ten samochód. Wszystko, to wszystko twoja wina!
Easy left cut.
<laughs>
eighty.
Ten, ten koleś, który...
Medium left long. Medium right into easy left onto tarmac.
Spokojnie, sam ten samochód jeszcze czymś się kupię i możemy jechać.
forty, medium right. Crest, jump into easy left, easy right.
Eee, powiem szczerze, zaś...
Into medium left through gate.
Nie, to ten samochód jest dobry, bardzo szybciutki.
Into easy left.
Właśnie jak już go dościgłem, tego faceta, który spowodował to, że miałem wypadek.
Keep right, into medium left long.
Bardzo szybko.
Medium right tightens late over crest.
Ale trzeba umieć opanować go. Jest bardzo taki, taki z pazurem.
Medium left long downhill into easy right into easy left long.
Nie ma. Ty, tylko jest jeden.
Medium right through gate into easy left over crossroads onto gravel.
Only one zwycięzca.
Easy left into medium right. Crest sixty.
Nie ma. Mój komar jest najlepszy.
Easy right.
Eee,
Medium right cut into
nie rozwal samochodu, bo skończysz jak tamten X.
easy left keep in. Over flying finish.
X. X, prastary X, bezkresny kot w czarną dziurę wpada. Ją zapycha. Ale jak to?
No i zapchał kot sobą czarną dziurę. I nic nie poradzimy. Zapchał go. I tym X-em zakończymy nasz odcinek. Dziękuję za oglądanie, dziękuję za wspieranie. Może suby, może lajki, może mnie poratujecie. Także siak, cześć, czołem, pa. Może uda nam się przejść Dirta, pa.